Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z bajeczkami na dzień dobry. Bing i Smerfy. Obie te publikacje wyrabiają w dzieciakach nawyk czytania. Czytania także na dzień dobry, nie tylko do poduszki. Oczywiście te historie też można przeczytać do poduszki. Mamy tutaj opowieści zaczynające się zwykle gdzieś tam w okolicach poranka i pozwalające śledzić, jak wyglądają określone dni w danym otoczeniu. Zacznijmy od Binga. Bing, oczywiście każda z tych publikacji zawiera trzy opowieści. Bing zawiera historię o wyprawie nad morze. Okazuje się, że w czasie tej wyprawy psuje się autobus, którym ma dojechać na plażę nad morze i z tego powodu jest rozczarowany. Ale na szczęście bardzo pomocna pracownica autobusu wychodzi mu naprzeciw i pokazuje, że można czas spędzić inaczej, na przykład bawiąc się w prowadzenie autobusu. Jest tu też opowieść o różnorodnym wykorzystaniu hula hop, o uczeniu się nowych umiejętności od przyjaciół. A trzecia opowieść to historia o tym, że należy bardzo uważać wtedy, kiedy bawimy się różnymi rzeczami. Tu historia o zabawie z piłką, także motyw zabawy, naśladowania, rozwijania umiejętności dzięki dowiadywaniu się od przyjaciół, w jaki sposób coś wykonać, żeby zrobić dobrze. No i oczywiście motyw zepsutych różnych rzeczy i szukania miejsc odpowiednich do zabawy. Z kolei w Smerfach znowu też pojawia się motyw przyjaźni. No ale nim przejdziemy do motywu przyjaźni, pojawi się też historia o rodzicielstwie. Jeden ze Smerfów ma instynkt tacierzyński albo ojcowski i pragnie wychować sobie dziecko. A ze względu na to, że jest smerfem i wychować sam dziecka nie może, to przygarnia jajo. Kolejna opowieść to historia z wydawaniem rozkazów i stawianiem się ponad zalecenia papy Smerfa. Co z tego wyniknie, to też się przekonajcie sami. A trzecia historia to opowieść o tym, że przyjaźń zyskuje się dzięki temu, że jest się ze znajomymi, przyjaciółmi, poświęca się im czas, uwagę, jest się uprzejmym, a nie dlatego, że mamy urządzenie, którym możemy włączyć posłuszeństwo i że przyjaźń wcale nie polega na posłuszeństwie. Ciekawe, pouczające publikacje w solidnej oprawie. Świetne. Polecam.